Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Good Pizza Great Pizza. Lecimy sobie z dniem sto dwudziestym pierwszym, ale zanim to z MyPada, nie Baked In, tylko <laughs> sponsorzy są obejrzeni. Z osiągnięć mamy tutaj coś do odebrania, to sobie w sumie obejrzę, a i to też wszystko super, także lecimy. To oficjalne, Big Data Pizza opuszcza miasto, a piekarze starają się wypełnić lukę pozostawioną przez niegdyś popularną sieć pizzerii. Kto teraz poprowadzi branżę pizzerii? Może ja? Mhm, najwyższa pora, wytrwałam tu sto dwadzieścia dni. Należy mi się chyba jakieś podziękowanie czy coś, że pozbyłam się B D P i tak dalej. Bo nie wiem, czy zauważyliście. Ja, ja nie chcę się chwalić, ale to, to ja mam przerąbane wiecznie w tej grze i ja sobie muszę ze wszystkim radzić, bo nie mają związane ręce. A ja po prostu idę przed siebie. Może to jest sposób na życie. Idź przed siebie. Tak. Nie przyzwyczajajcie się na razie. Wy to widzicie już chyba po evencie, ale jest jeszcze dzień eventowy. I chcę zrobić jeszcze raz, wiecie, te, podjąć się tego wyzwania, że lepszy wynik nam wpadnie. Um, no niestety, wybaczcie, ale mi się obsunęły montaże i, i po prostu nie zdążyłam się wyrobić, żeby wszystko było y, razem z eventem. Dobra, nieważne, lecimy po sponsorów. Okej, i witam się z wami w ogródku i um, pewnie zastanawialibyście się, skąd sześćdziesiąt sześć diaksów. Ano taki mały przeskok w czasie zaliczyłam, bo e, wstęp nagrałam wczoraj, plus nagrałam dwa razy y, odcinek eventowy. Zapraszam Was, po tym odcinku wlecę oba odcinki, y, w którym raz i drugi raz pobiłam rekord y, i trochę diaksów mi wpadło, trochę pieniążków mi wpadło, także stąd się to wszystko wzięło. Y, czyli w sumie mam w tych sześćdziesięciu sześciu dwadzieścia diaksów jest z reklam z wczoraj i z dzisiaj. E, także e, no, tyle w temacie. E, co? Czemu? Nie chciałam tego zbierać, zostawcie mnie. Lecimy do naszego normalnego. Świat jest w męczarniach, zachmurzony dymem w powietrzu. Okej? Przeszłość zagraża teraźniejszości. Piekarzu, uważaj. Co? Big Data Pizza zniknęła. Coś nadchodzi. Niebezpieczeństwo czai się wokół wszystkich piekarzy i wyczuwam, że szczególnie ty masz wielką podróż przed sobą. Cool. <laughs> Naostrz nóż do pizzy. Nie wszystko jest takie, jak się wydaje. Bardzo podoba mi się ta przepowiednia, bo co by nie było, uwielbiam wyzwania w tej grze. Są naprawdę... Czekajcie, muszę sobie mój program do nagrywania przesunąć, żeby móc odebrać wszystko, bo dokładnie na tamtym przycisku yy, znajduje się mój program. Raz z cebulą, ale fajne zamówienko. Dobra, spróbuj powtórzyć to szybko trzy razy. Nic nie może się równać z kawałkiem pizzy z papryką. Yy, aha, wiedziałem, że ci się nie uda. Yy, papry- na mojej pizzy paprykę i jalapeno, tylko tyle?
Sos, ser, papryka jest jalapeno i sos. Coś podejrzanie mi się to wydawało, wiecie? Sos, ser, papryka i jalapeno. I dlatego się tak, wiecie, zdziwiłam. E, w ogóle pamiętacie, co ja kupiłam ostatnio? Bo ja nie pamiętam. Jakąś rzecz kupiłam i nie pamiętam którą. Ym, jedną z cebulą. Już popatrzyłam na następną i mnie zamurowało. Wegetariańska, no dobra, damy radę, damy radę. To jest do krojenia, to jest do podgrzewacza i jeszcze w międzyczasie będziemy sobie robić coś, a to już później jak zrobimy zadania z Zazuma. I wam powiem co. Mam zamiar ucałować tak długo. Pozwólcie, że nie będę tego czytać, już mnie po prostu to nudzi. Za, za to będę się uczyła. Zaraz wam powiem czego. Z moich dodatków można by zrobić świetny domek dla podwodnej gąbki. Proszę, co? Kto żyje w ananasie pod wodą? SpongeBob, kanciasto porty. Tylko ananas? Okej. Sos ser ananas. Przepraszam za czkawkę. Mm, takie jeszcze mnie przy... tak mnie czknęło. Bo jestem akurat po śniadaniu. Dzisiaj się pozbierałam, żeby dla was nagrać jak najszybciej. I zrobiłam pizzę na Zazum. No dobra, nieważne, masz. To najlepsza pizza świata, miałam nie czytać, o nie. No, masz teraz specjalność lokalu? Wezmę dwie, dobrze, dwie specjalności lokalu. Jeszcze pamiętam, co tam szło. Także damy radę. Ym, co było w specjalności lokalu? Był bekon, kukurydza i jalapeno, co nie? Tak. Bekon, kukurydza i jalapeno. Dobra, lecimy. Bekon, kukurydza, kukurydza i jalapeno. Muszę albo zautomatyzować to jalapeno, albo zmienić je na coś innego, bo... O nie, jalapenosy trzeba posadzić. Mm, jak mi się ścina ten telefon, już nie mogę tego po prostu zdzierżyć. Jalapeno trzeba wszystko wysadzić. Gdzie jest jalapeno? To jest jalapeno. Dobra, wystarczy mi tyle. Mm, to nie to, to, to jest do schowania. Co tam była? Wegetariańska, nie wegańska, czyli bez mięsa. Lecimy szybko. To nie mięso, to nie mięso, to nie mięso, to nie mięso, to mięso, to nie mięso. To mięso to jest, nie jest mięso, to... O, matko. Nie lubię robić tych pizz, bo one są zawsze takie confused. Znowu muszę przesunąć mój program do nagrywania. Nie mogę sobie składników normalnie wziąć, jak Pan Bóg przykazał. No cóż, takie są uroki. Najlepsze jest to, że to jest program wbudowany w mój telefon i ja widzę wszystko, co tam jest w tym programie. A wy nie widzicie nawet jego ikonki, także to jest najlepsza rzecz, jeśli chodzi o... O co? O ten program, proszę bardzo. dziesięć na dziesięć. Lecimy, lecimy, no. Chcę dwie pizze, jedną z pepperoni z kiełbasą, a drugą z ananasem i szynką. Bardzo chrupiące, dobrze, dobrze. Bardzo lubię podwójne zamówienia, bo dają mi... Co chciałeś? Pepperoni z kiełbasą, czyli klasyczne mięsko i hawajską, tak? Ananas i szynka. Szynka i ananas. Bardzo lubię takie podwójne zamówienia, konkretne, bo mogę coś, yy, w sensie... Ojej. <coughs> Zakrztusiłam się, wybaczcie, bo jednej osobie robię już, yy, wiecie, konkretnie. Yy, co jest trzecie? Flammkuchen. Super, Flammkuchen to był buczek z cebulą, prawda? Ja się zaraz tego nauczę na pamięć normalnie. Gdzie jest Flammkuchen?
No, boczek z cebulą. Lecimy. Boczek z cebulką. Hop, hop. Co ja zrobiłam? Nieważne. Never mind. Lecimy, bo w sumie według moich obliczeń już niedługo Zazum powinien przyjechać. Jestem pod wrażeniem, ja też. No Zazum, no nareszcie. Czy ktoś zamówił pizzę? Tak, jesteś tu po to, żeby ją odebrać. Tylko jedna, nie? Po pracy śmigam tu i zjem kolację. Zapraszam. Ojejku. Przepraszam. Uwielbiam zapach cebuli i pieczarek podczas ich pieczenia. Czyli cebula z pieczarkami. Jasna sprawa. No i teraz, co chciałam, moi drodzy Państwo, zrobić w dzisiejszym odcinku? Chciałam sobie zacząć robić poradniki do Good Pizzy, jak się robi konkretne przepisy. I po prostu wiecie, tak jak mamy te skomplikowane, czyli na przykład klasyczne mięso. Nie każdy wie. I co? I chyba dzisiaj pójdziemy właśnie w klasyczne mięso. A co ja z tym zrobię? No będzie trzeba wyrzucić. Pamiętajcie, w prawdziwym życiu tak nie robimy. Nie wolno marnować jedzenia, a to jest tylko gra. Zapomniałam zamówić skrzydełka na dzisiejszy mecz. Mój przyjaciel urządza imprezę. Poproszę dwie pizze z kurczakiem i jalapeno. Kurde, lubię takie konkretne zamówienia. Kurczaczek i jalapeno. Coś czuję, że dzisiaj wykorzystamy maksymalnie jalapenosy. Dobra, do pieczenia i do pieczenia. I w sumie możemy sobie zrobić klasyczne mięsko. I teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i of course, że będzie bez yy, dźwięku, nie? No super. Nie powinnam była, powinnam była sobie najpierw przygotować, żeby to było puste, nie? Ale dobra. To idzie do piecyka niestety, do piecyka, do koszyka. A, nieważne, nie odzywam się. Dziękuję za tę doskonałą pizzę. I to jest w której? W szóstej minucie muszę sobie to gdzieś zapisać. Co ja poproszę pepperoni, tak, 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 wiem, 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 ja wiem, ja wiem. Szósta minuta. Szósta. I ostatnie za zoom. I lecimy. Specjalność lokalu, specjalność lokalu. Yy, proszę, dwie? Dwie specjalności, dobrze. Lecimy sobie szybciutko. Coś czuję, że dzisiaj to będzie danie dnia normalnie. Bekon, kukurydza i oczywiście jalapenosy. Czemu nie umiem ich ułożyć na tej pizzy? Bo lewą ręką to robię, bo chciałam prawą ręką sobie napisać mm, minutnik, znaczek czasowy, e, klas. Dobra, nieważne, szóstka. W takim razie szóstka mi musi wystarczać. E, to idzie do krojenia, do wydania, do krojenia i do wydania. No, szybciutko, proszę cię bardzo. To jest matematycznie idealna pizza. Dzięki, hopie, dzięki. Miałam tego nie czytać, za bardzo się już przyzwyczaiłam. Spotkałem kiedyś marynarza, który kochał oliwki. Lubił pizzę pokrojoną na pół, ale zawsze potrzebował cztery porcje. Proszę, dwie pizze z szłona, szłony, da, no, szłony żeglarz, mhm, szłony. Dwie pizze. To są anchoisy i cebula albo oliwki. Oliwki, on mówił, nie? Słony żeglarz, gdzie jest słony żeglarz?
No, oliwki. Mi też się przydała powtórka. Ym, żebym wiedziała, jak ogarnąć. No, tu raz, dwa. Hop. Ideolo. Proszę cię bardzo. Nie mogło być lepiej. A skąd wiesz? Zawsze może być lepiej. Dobra, lecimy. Jeszcze ze dwa zamówienia nam wpadną i plus za Zoom. Tak, zamawiał, zamawiał. Flamkuchen. Czemu dzisiaj za pojedyncze pizze? Cudownie, dziękuję bardzo za Zoom. Jest chłodno. Czy możesz dać mi jalapeno, aby mnie rozgrzać? Podobno jest dobre z pesto, więc użyj go. No dobra, samo to? Okej, chyba samo to. Robimy w takim razie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Widzę, że dzisiaj jest zimno i jalapeno schodzi po prostu jak ciepłe bułeczki. Hehe, gra słów. No, wydajemy. Na czym? Na pesto miało być? <laughs> Zrobiłam automatycznie i po chwili się zastanawiałam, czy to w ogóle dobrze zrobiłam. Jedną idealnie zrobioną wegańską. Cię chopie pogrzało. Wegańską. Na sam koniec dnia mi dać wegańską. Masakra z wami. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. To jest y, nie mięso. Muszę sobie przesunąć tą pizzę, bo mi się już nie chce tam klikać. Y, w sumie w tej chwili bardzo się cieszę, że mam tak mało dodatków. I wiecie, nie muszę ich dawać nie wiadomo ile. Ale zanim ja jednak pójdę do ogródka i sobie zbiorę to. Dlaczego mam takie przyciemnione? Nie wiem, bo muszę... Co? Nie wiem. E, brakuje mi oliwki, papryka, cebula. Dobra, lecimy. Gdzie są oliwki? Oliwki, cebula, papryka. No, słyszę, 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 jak się y, krzyczą u mnie w domu. Pewnie zaraz będzie cięcie, zgadując moje szczęście. Dobra, pizzę sobie już nie uruchamiam piekarnika, bo mi się nie opłaca. Kroimy i wydajemy. Proszę cię bardzo, masz. Moje życie było okropne do tej pory. Zadania. Co jest? To jest do odebrania, super. No i koniec, koniec tego dnia. Idziemy na zakupy. Czy to, co sroki lubią najbardziej? Błyskotki. dwieście sześćdziesiąt sześć, bardzo ładnie. Naprawy, e, owady, seriously. Co ostatnio kupiłam? Jalapeno. Nie zauważyłam. Ale kupię wszystko, żeby mi już tutaj nie, wiecie, nie zbywało. Dobra. O, jalapeno! O kurde, zarąbiście. Ale nie, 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 nie. Dekorację. Kuchnię. Moi drodzy Państwo, kupujemy najpierw to. Moja matematyka mi nie matematykuje. Hihi. Mamy skończony kryształowy zestaw. Przecudownie. Um, obszar lody. Zobaczmy, czy jest coś fajnego. Ej, wiecie co tu jest? Jest, na pewno jest taki jeden. Nie ma? Myślałam, że wszystko jest. Hmm. Bo ja, był taki jeden, tylko nie pamiętam już który, yy, obudowę, którą ja bardzo chciałam, ale nie wiem który.
Doniczka. Mam złotą, okej. Szkoda, że nie ma kryształowej, fajnie by było. Ale czekajcie, czekajcie. E, powrót. Ja wiecie, co ja muszę? Na zewnątrz. Ja muszę nasz lokal udekorować, bo to jest po prostu... O, aż mnie hańba i wstyd. Żeby taki brzydki był. E, a jak dam to, to co będzie nad tym będzie? Ja myślałam, że mogę sobie jakiś napis. Szyld. Myślałam, że sobie mogę napis kupić, no. O, ale drogie to. Jeszcze się zastanowię, wiecie? Tył. Super. Od tyłu to nie widać. Cytując klasyka. Jeśli ktoś z was zna, to dorastaliście we właściwej części YouTube'a. Jeśli nie, no to kurde, szukajcie, a znajdziecie. Koniecznie musicie nadrobić. A na dzisiaj ode mnie to było tyle. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!